Często mnie pytacie, Maciejo, kiedy Wargaming doda w końcu kołowce, dwulufowe czołgi, jakieś specjalne magazynki, STRV z jakimś nowym trybem, artylerię, cokolwiek nowego, coś, co się wyróżni. O dwulufowce pytacie najbardziej. No i co by nie mówić, do naszej gry zawitał nowy czołg, który w pewnym stopniu wprowadza coś nowego. Niby jest to zwykły magazynek, nie ma żadnej nowej mechaniki, funkcji, ale jednak jest coś nowego. Do naszej gry zawitał hybrydowy czołg 9 poziomu, czołg średni, czołg, który ma 10 pestek w magazynku. To już jest coś, ale to nie wszystko. Ten czołg potrafi oddać klipa w sekundę. Naprawdę, 10 pestek oddanych w ciągu jednej sekundy. No ale pewnie zapytacie, no dobra, skoro ma tak dużo pestek, skoro tak szybko te pestki wypuszcza, no to pewnie damage jest niski. Nie do końca, jedna pestka to około 50 damage'a, czyli razem około 500. Oczywiście plus minus, może być mniej, może być więcej, w zależności od tego, czy przebijemy, czy strzelimy z HK, czy strzelimy z golda. Wszystko ma znaczenie, tak jak zawsze. Ale jest jeszcze pewna ważna uwaga. Ten czołg ładuje magazynek 12 sekund i jest to jedno z najdłuższych przeładowań na 9. tierze. Nawet nie wiem, jak ten czołg dokładnie przeczytać, ale przed Państwem FVE Defender 9 poziomu. Czołg, który ma prawie 2300 DPM-u, 10 pocisków w magazynku, przeładowanie magazynka około 12 sekund, przeładowanie pomiędzy pestkami to jest 0,10, więc to tak naprawdę tego nawet nie widzimy, nie odczuwamy, to wylatuje jedna po drugiej. Penetracja 215 na podstawie, 230, zależy jaki materiał mamy, czy wentylację, czy przebicie. Na goldzie to jest około 300, 280, coś pomiędzy tym. No i heki 59, 55. Jeśli chodzi o damage, na podstawie 50, na goldzie 40, na hekach 60, więc różnice są bardzo, bardzo małe. Czołg wyróżnia się swoim wyglądem, wyróżnia się magazynkiem. Coś nowego w naszej grze. Raczej takich czołgów, szczególnie na wyższym tierze, no to za bardzo nie mamy, bo na trójkach coś tam się znajdzie tego typu. Nie z taką ilością pocisków, ale coś tam jest. Ale na 9. tierze czegoś takiego nigdy w naszej grze nie było i być może jest to coś, co jest takim zalążkiem tego, aby wprowadzić nowe systemy do gry. Czołgi dwulufowe, jakieś specjalne mechaniki, jak mają STRV w dużym wocie. Kto wie, oby tak było. Ponieważ Lesta cały czas wyprzedza nas pod względem nowości i wprowadzenia czegoś więcej. Czasami czegoś kontrowersyjnego, ale czegoś nowego. Czegoś, co wyróżnia i zachęca do gry.
Czołg ma ponad 1700 HP, potrafi nawet jeździć niby 43 na godzinę, ale myślę, że przy takiej wadze i sile to raczej za szybko to się nie będzie rozpędzało. Coś tam potrafi odbić, wiadomo, chociaż to jest czołg średni, więc nie liczymy na to, że odbijemy czołgi ciężkie. Kamuflaż oczywiście słaby, mobilność taka średnia jak na meda, ale to nie o to w tym czołgu chodzi. W tym czołgu chodzi stricte o magazynek. Drugi czołg, który chcę Wam przedstawić, jest w fazie testów. Tylko super testerzy i klany testujące czołgi mają do tego dostęp. Niby jest to coś, co już jest w naszej grze, ale jest to w innej postaci, ponieważ aktualnie w naszej grze czołg, który strzela za najwięcej, to jest FV215B, Godzilla, Czarna Gwiazda. Są różne opisy tego czołgu. Ten czołg jest najbardziej wkurzający, ponieważ potrafi jednym strzałem zepsuć ci całą bitwę. No i WG wprowadza drugi taki czołg, ale tym razem to nie będzie niszczyciel czołgów. Tym razem będzie to po prostu czołg ciężki. Chiński czołg ciężki BZT-70. Czołg, który potrafi ci strzelić z podstawy za ponad 900, z goldowego HK za ponad 1200 i ze zwykłego HK za ponad 1350. Jest to czołg na 10. tierze, czołg ciężki, który ma najwyższy damage na strzał, jaki aktualnie istnieje. DPM to około 2400, ale na HK to jest 3600. Tylko wiadomo, trzeba przebić. A do tego dochodzi jeszcze, że pociski są bardzo, bardzo wolne. Druga sprawa to to, że mamy najdłuższe przeładowanie na 10. tierze. Jeden strzał ładujemy 22 sekundy ponad. Jeśli gramy do penetracji, to jest prawie 24 sekundy. Nic na 10. tierze nie ładuje tak długo. Ale z drugiej strony wystarczy oddać 2-3 strzały, może 4 czasami i mamy ponad 3000 w bitwie. Więc coś za coś. Jeśli chodzi o przebicie, na podstawie to jest około 270, na goldowych hajkach 227 i na zwykłych 97. Czołg ma bardzo dużą szansę na wysadzenie kogoś. To jest najwyższa szansa na 10. tierach ciężkich. Kaliber również jest najwyższy, więc jeśli mamy czymś wysadzić, to właśnie tym. Tylko trzeba trafić. Naprawdę pociski tego czołgu są bardzo, bardzo wolne. Czasami jak strzela do was z daleka, to normalnie możecie próbować robić unik. Prędkość tych pocisków jest praktycznie najwolniejsza na 10. tierze. Tylko jeden czołg ma wolniejsze strzały od nas. Także to mówi samo za siebie. Czołg jest oczywiście pancerny, wolny, długo ładuje i potrafi w skrócie przypierdzielić. Czyli kolejny czołg na 10. tierze, który będzie mógł zepsuć ci bitwę dosłownie jednym strzałem.
Depresji ten czołg również nie ma, to jest 5 stopni na czołgu ciężkim na 10 tierze. To jest najniższa depresja na 10 tierach ciężkich. Podnoszenie działa to jest 15 stopni, również bez rewelacji, ale myślę, że wystarczająco. No i co? Nic wyjątkowego ten czołg nie ma. Oprócz tego, co już powiedziałem, czyli po prostu pierdzielnięcie. Raczej wątpię, że ten czołg pojawi się w drzewku, chociaż wszystko jest możliwe, ale uważam, że to będzie czołg specjalny, czołg kolekcjonerski, który będzie, jak na moje, 99% że będzie w skrzynkach, bardzo drogich. No i życzę Wam, żebyście ten czołg na randomach spotykali jak najrzadziej. To nie jest tak, że ten czołg jest jakiś super. Ale tak jak mówię, to jest Godzilla, która nie musi kampić. Ten czołg jedzie na pierwszą linię i w każdym momencie jest w stanie Wam strzelić za co najmniej 1000. Więc czym więcej takich czołgów na polu bitwy, tym większe ryzyko, że bitwę skończycie z jednym strzałem, z zerową ilością strzałów, z dwoma strzałami. Bo taki strzał od tego czołgu zakończy Wam bitwę. Czy gracie ciężkim, czy lightem, czy medem, czy tedekiem. Każdego z Was ten czołg może zone-shotować albo dać pestkę za pół HP. A raczej nikt z nas nie chce jednym strzałem, jednym błędem tracić połowy HP w bitwie. Lepiej dostać pestkę za 300 niż za 1000, prawda? Tym bardziej, że ten czołg ma ogromne szanse, aby kogoś wysadzić. A z bliskiej odległości prędkość pocisków nie są takim wielkim problemem, bo rozumiem z daleka snajpienie, to wtedy to jest naprawdę ciężko trafić, ale z bliska ten czołg nie będzie kampił. On będzie jechał na pierwszą linię i będzie się starał właśnie dać pestkę za 1000, potem 20 sekund odpocząć, przeżyć, przeładować i znowu dać pestkę za 1000. Myślę, że dobrzy gracze naprawdę będą psuli krew tym słabszym na randomach, jeśli już ten czołg wyjdzie. Bo aktualnie mają go tylko testerzy i tych czołgów nie ma tak bardzo dużo, ale jeśli będzie w skrzynkach i gracze będą wiedzieli, że ten czołg potrafi strzelić za 1000, to naprawdę uważam, że rzucą się na ten czołg i będą chcieli go za wszelką cenę zdobyć. I WG na pewno tą sytuację wykorzysta. W tym materiale to wszystko. Dzięki za oglądanie. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję i siemaneczko.